Pojedynku z Grzegorzem Krychowiakiem, no znają się z boisk hiszpańskich, kiedy boje toczyła Sevilla z Realem Madryt.
Chodzisz, czemu mnie cyganicie?
Już rozpoczął Eliseu. Spokojnie, Jose Fonte, kapitan Southampton, na co dzień gra w tym klubie w Anglii, ale wychowanek Akademii Sportingu Lizbona. Warto, Andrzej, o tym powiedzieć, bo tutaj mamy aż dziesięciu graczy w reprezentacji Portugalii, którzy wychowywali się w tej lizbońskiej akademii.
Tak, w tej chwili Sporting ma bardzo dobrą akademię, jeśli chodzi też o infrastrukturę, ale to szkolenie już jest od wielu, wielu lat i pan Aurelio Pereira, który wyszukał i Figo, i Ronaldo, i Naniego, w dalszym ciągu jest w tym klubie.
W meczach nagrań grupowych, czy nawet z Chorwatami, oni nie kwapili się do tego, żeby atakować. Oni przede wszystkim daleko od własnego pola karnego przeszkadzali, utrudniali, neutralizowali przeciwnika.
I z tego się też chwalili, że oni zneutralizowali Chorwatów, raczej zapominają totalnie o ofensywie.
A Milik Lewandowski, ładnie grał Lewandowski, Milik sam nie Kamil przypomniał sobie to spotkanie z Anglią w Warszawie, kiedy strzelił piękną bramkę właśnie po stałym fragmencie. Kuba Błaszczykowski, już nie można rozegrać krótko, już trzeba tutaj w pole karne grać, wybijają Portugalczycy, walczy tutaj o odzyskanie piłki Mączyński, nie udało się, jeszcze Robert Lewandowski, ale już ma niespodziewane siły, proszę, atak i zmuszenie do błędu, do niecelnego podania, ładne przepuszczenie, Milik.